Cześć, witajcie w kolejnym vlogu. Dzisiaj szybka, spontaniczna akcja wyrywania tui. Takich oto tui. Psy mi poniszczyły przez zimę strasznie, widzicie jak to wygląda. No i tak, jeszcze tu rosły między nimi tawuły, co są te dołki. Ale tawuły przesadziliśmy, bo były niczemu winne. Przesadziliśmy ich tu. Rządeczek. No jest luks, a te... A było ich ciężko wykopać, dlatego zdecydowałem się, że że te tuje wyrwę po prostu traktorem. Jedną już zrobiłem na, na, próbo, na spróbunek. Trzydziestka nic nie poczuła nawet, to bierzemy się za następną. Zaczepiamy linkę i jedziemy. Tutaj dwie miałem zostawić. Tą i tą, bo jeszcze w miarę są. Ale ja je i przesadzić tam przed bramę też. Ale ja je wyrwę. Najwyżej się przesadzi. Później. Czwóreczka, delikatnie nawet. O kurde, no. Na pewno. Jak jeszcze zapnę tutaj, to pojedzie. I hops. Czwóreczka. I już. Po robocie. Że tak powiem. Kręcimy kołami, bo ręcznego nie ma sensu zarzucać. Praktycznie to jest tylko takie przyspieszenie ręcznej roboty, bo rękami, chociaż te mają dużo mniejszy system korzeniowy, te tu jest, z tego co widzę teraz, niż te tawuły, co tu wcześniej były. No ale i tak to jest wiadomo mniej roboty. O, chodź tu. I następną. W międzyczasie jeszcze wam powiem, że sprzedałem ślęzę. Tylko że pan zażyczył tutaj sobie wymianę przewodów. No to już są zmienione, nowe przewody są dane i wymianę pasków też są już nowe. Jest już praktycznie <clears throat> gotowa. Jeszcze tylko mi zostało od mieszadła to kabelek do podłączenia. Ale najpierw muszę zrobić tą robotę na dworze, bo się chmurzy. A to sobie zrobię wieczorkiem. Także dzisiaj krótko, konkretniej na temat. Lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie. Do zobaczenia. Cześć!
Pożegnałem się już z wami, ale jeszcze przyjechałem tutaj na pole. Przeszły chmury, słoneczko ładnie wyszło. Przyjechałem trochę ziemi nawozić z takich tych kretowisk, czy kopców po tych gryzoniach, już nie pamiętam jak one się nazywały niestety. Bo tam po tych tujach te dołki co pozostawały i po tych tawułach, to akurat tam się to włoży. No, także tak, powrzucajcie trochę ze mną. Jeśli, jeśli łaska. Przywiozę też trochę kamieni. Tam mam na dołku wykopane trochę, jak kiedyś zbieraliśmy. No i zobaczcie, z jednej takiej kotyrki ile ziemi. Trochę już było. Jeszcze chyba tam są ze dwie, więc je zbierzemy. No i na końcu po, pojedziemy po kamyczki. Jedziemy. Zobaczymy, jak tam młode sadzone drzewka. Czy puszczają? Tu są dwa i puszczają. Ziu! Ziu! Już mamy pół przyczepki piachu nawalone ziemi. No bardzo więcej nie mogłem, zresztą nie wiem skąd, bo w tamtym drugim kole jest delikatny kapeć. Dlatego teraz rozgarniemy tą ziemię. Tutaj trochę z, z ośki z, od, odciążymy trochę koła, przerzucimy ciężar na dyszel, na traktor bardziej, bo po prostu szkoda opony. Wiecie jak to jest. Bardziej na tą stronę przeciwną. O tak. No i dobra, wystarczy. No i taka kupeczka kamieni jest, nieduża. Co mi się tu uda wyskrobać, to wyskrobę. Jeszcze wcześniej zabierzemy tutaj worek po nawozie, co skądś gdzieś przyleciał z wiatrem. Worek nawet się przydał. Położymy go na tej ziemi i kamienie na nim położymy, także się niebo za bardzo nie ubrudzą od ziemi. No i jestem zmuszony położyć je tu, dlatego że no wiadomo, to koło, żeby chronić to koło. Takie powybieramy kamiuszciki.
Puch. No i z takich, z takich to oto ładnych się coś tam wymodzi z tymi łukami. Efekty zobaczycie kiedyś, to wam pokażę na pewno, jak się obrobię z tym wszystkim. Dobra, żeby nie zanudzać, bo i tak już zanudzam. Trzymajcie się. Do zobaczenia, cześć. Już definitywnie na dzisiaj koniec. Ja się jeszcze tutaj biorę, a was zostawiam z pięknym widokiem kamieni.